Witam was bardzo serdecznie, widzowie, w kolejnym odcinku informacyjnym z New Worlda. I dzisiaj mamy na tablicy walkę z Turklonem o wielkiego Gulgacza, czyli kolejny jakby odnowienie eventu z 2022 roku, przełożony do 2023. Będziemy bić Turklony i oczywiście indyki też z okazji tego święta z indykami. Po kolei, witajcie podróżnicy, zaspokój swój głód rzezi dzięki soczystemu młotowi wojennemu Wielki Gulgacz, gdy powróci Turklon. Od 15 do 28 listopada poluj na pierzastego mściciela śmierci i jego ptasią armię, aby zdobyć unikalne, specyficzne dla wydarzenia przedmioty. Dzięki opiniom graczy z zeszłego roku łupy będą teraz pojawiać się częściej, będą też jeszcze bardziej pożądane nagrody, takie jak gigantyczna noga indyka, która czeka na zaserwowanie. Turkles i Wielki Gulgacz. Legenda o Turklonie jest dobrze znana w całym Aeternum, ale nie wszyscy mieszkańcy wyspy mają takie samo zdanie na jej temat. Podczas gdy wielu słyszało legendy i relacje o masywnym ptaku, niektórzy uważają, że jest to nic więcej niż opowieść podobna do bajki na dobranoc dla dzieci. Dla nich pomysł przerośniętego indyka jest niedorzeczny i śmieją się z ostrzeżeń o jego szaleństwach. Tak wygląda ten Turklon. Turklon jest, no jest wielki, no tak jak boss, nie wiem, jak byliście na Myrgardzie czy na kopalniach, te bossy są wielkie, on też jest wielki, ma bardzo dużo HP. Ogólnie jeżeli chodzi o kwestię damage'u, który mu zadajecie, ile on ma HP i jak on bije, jesteście to w stanie zrobić w 3 osoby. Nie zadaje jakiegoś Bóg wie jakiego damage'u, żeby się nie dało tego zrobić nawet samemu. Wiadomo, że będzie to mozolne i ciężkie, ale jest to do zrobienia w porównaniu na przykład z Balfazem, który był ostatnio, no jest to mniejszy orzech do zgryzienia, że tak powiem, więc na spokojnie, jeżeli ktoś jest nocnym markiem w ekipkę w 5, w 10, no w 5 też, no spokojnie, wydaje mi się, że dacie radę, tylko tak jak mówię, jest to kwestia ilości zadawanych mu obrażeń, bo Turklon, tak przynajmniej było rok temu, w 2022, Turklon sam w sobie aż tyle nie zadaje obrażeń, żeby nie dało się go zdodżować, czy jakoś go tam trzymać. Nie musi to być tank, jakiś tam inna osoba też go może trzymać i wydaje mi się, że z potkami, czy nawet healer, no spokojnie sobie go może trzymać, tylko tam trzeba bardziej uważać na lasery, ale to też jest do przeżycia, tym bardziej, że wiem, że potki mają być dalej, więc za chwilę sobie o tym też doczytamy, <clears throat> ale lecimy dalej. Istnieje jednak co najmniej jedna osoba, która traktuje legendę o Turklonie bardzo poważnie, obwiniając to zwierzę za śmierć swojego brata. Ten człowiek, Treatles, nie wstydzi się otwarcie rozmawiać o Turklonie, gdziekolwiek się pojawi, szukając bestii po całym Aeternum. Niektórzy wspierają Tratlesa w tej krucjacie, ale inni naśmiewają się z niego, wierząc, że goni za głupią legendą. Mieszkańcy wioski nadali mu przydomek Turkules, kpiąc z jego samotnej krucjaty i tego, co uważają za zawyżone poczucie bohaterstwa. Ze swojej strony Tratles przyjął przydomek Turkules, wierząc, że kiedyś w końcu powstrzyma bestię. Zasłuży na porównanie do bohatera legendy. W rzeczywistości wierzy, że wykuł broń, która może ostatecznie pokonać wroga raz na zawsze. Potężny młot, któremu nadał nazwę Wielki Gulgacz. Teraz, gdy jest gotowy stawić czoło gigantycznemu ptakowi, Turkules zwraca się o pomoc do najlepszych w Aeternum, aby odszukali potężne zwierzę i współpracowali z nim w celu pokonania Turkulona raz na zawsze. Ogólnie z tego, co ja pamiętam w 2022, bo to jest ogólnie ten młot, to jest no, noga Turkulona upieczona z tego, co widzę, nabita na widelec z jakiej kości. Zakończenie tego też jest łapką, można powiedzieć łapką Turkulona. Wydaje mi się, że tego nie było rok temu, więc to jest jakby nowa nagroda. Warto sobie to dropnąć, bo jest to skin. To tak naprawdę nic nie daje, ale do tego jeszcze przejdziemy. No i przejdźmy do nagród. Nagrody. Turkulon oraz zwykłe indyki pozwalają graczom zdobywać rozmaite łupy. Użyj noża do skurowania, szpon Turkulona. Ten nóż prawdopodobnie powinien wam dropnąć zaraz na początku. Ewentualnie może będzie możliwość go wykonania, chociaż z tego co pamiętam rok temu on po prostu dropił. I jego zakładacie za ten oryginalny nóż i po prostu on jest głównie do indyków. Aby zjeść wszystko do końca i zdobyć jeszcze więcej nagród, istnieje 20% szansy, że zwykły indyk pozostawi nagrodę. Niektóre przedmioty oznaczone poniżej mają limity dzienne. Limity dzienne resetują się o godzinie 5 rano czasu lokalnego. Na przykład, jeżeli gracz zdobędzie 3 indycze skarby o godzinie 4:58, to zdobycie następnego będzie możliwe o godzinie 5:01. Zrozumiałe, wszyscy rozumieją, nie trzeba nic więcej tłumaczyć. <clears throat> No i teraz tak. Zwykły indyk każdy widział na mapie na pewno, ale trzeba się na nich teraz <laughs> bardziej będzie skupić od jutra, bo mamy dzisiaj 14, kiedy ja to nagrywam, 15 startuje listopada, dowód 14.11, jutro to startuje. A mieliśmy w ogóle podaną godzinę dokładnie, kiedy to będzie? Nie, nie ma godziny. Pewnie od 18, coś takiego, znając New Worlda. Okej. Łupy ze zwykłych indyków. W różnych miejscach mapy znajdują się zwykłe indyki. Gracze będą najprawdopodobniej poświęcać więcej czasu na skurowanie niż walkę. No bo wiecie, jak <laughs> wygląda, tym bardziej, że od momentu wejścia mountów to wystarczy go nawet przejechać na dobrą sprawę. Diamentowy gips, szansa na drop 20%. Ktoś zapyta, po co mi ten gips? Na tą chwilę jestem w stanie stwierdzić, że ten gips potrzebujecie głównie do ulepszania sobie artefaktów, które też, no, nie robiłem o tym odcinka, może zrobię, jeżeli bardzo chcecie, napiszcie w komentarzach.
Na temat nowych artefaktów, które mają wyjść, ale to z czasem. Także diamentowy gips wypada, które potem sobie w piecu zamieniacie na kule gipsowe i te kule gipsowe używacie do update'u artefaktów. No i dzienny limit to jest 6 dziennie, czyli musicie wiedzieć, że ze zwykłych indyków macie 20% szansy na diamentowy gips i tylko 6 takich gipsów może wam wylecieć. Indyczy skarb. Szansa na dropa 33%, czyli już wiecie, że częściej będzie wam leciał indyczy skarb. Dzienny limit 3 dziennie i goldzik oczywiście z tego leci. Nie wiem, czy też potki. No i oczywiście nóż do skurowania szpon Turklona, szansa na dropa 20%, limit 1 na wydarzenie, czyli jak już wam raz poleci, to kumplowi nie możecie go wydropić. Zapewnia dodatkowe łupy. Drób, udko drobiowe, pierś drobiowa podczas skurowania indyków, zarówno w trakcie wydarzenia, jak i po jego zakończeniu. I teraz pytanie, czy ten nóż będzie usuwany, bo jeżeli nie, to warto sobie ten nóż zostawić, bo nie jestem wam w stanie powiedzieć, jaki to będzie tier drobiu, czy udka drobiowego, czy piersi drobiowej, ale jak wiecie, tych indyków w pewnych miejscach jest bardzo dużo i jeżeli w przyszłości będziecie potrzebowali sobie tego nafarmić, no to wiadomo, że najlepiej będzie takim nożem na indykach. Chociaż wiadomo, że każdy ma też inne sposoby. Nagrody ze zwykłego indyka, nóż do skurowania szpona Turklona i tu już się zaczyna zabawa. Jeżeli macie wyekwipowany nóż i bijecie sobie zwykłego indyka, zdobądź dodatkowe łupy ze skurowania zwykłych indyków za pomocą noża do skurowania szpona Turklona. Nasycona indycza powłoka. I tu już mamy potki. Szansa na drop 15% i nasycona indycza powłoka, jak to inne powłoki w New Worldzie, dają wam dodatkowe obrażenia. Tak jak tutaj piszę, 5 dziennie możecie ich wyfarmić. Co jest dosyć spoko, bo jeżeli macie ten update na potki, ona chyba będzie... Szkoda, że tu nie ma podane, ile dokładnie będzie trwała, ale wydaje mi się, że to jest 40 minut, 45, czyli jedną potkę macie na 5 dziennie. Także jesteście ponad, no gdzieś około 5 godzin jesteście w stanie farmić turklony, które będą się rozpić podobnie jak Balfas. To będzie na tej samej zasadzie, odpowiednie mapy, będzie ikonka turklona, lecicie tam, bijecie turklona i macie dropa. I nie lekceważcie tego eventu, bo zaraz wam powiem dlaczego. Dzienny limit 5 potek, duże, duże zwiększenie obrażeń w walce z Turklonem, czyli na bossa, małe zwiększenie obrażeń w walce z innymi bestiami. Przedmiot nie będzie dostępny po zakończeniu wydarzenia, czyli tych potek, no wiadomo, no po co, bo tak głównie tu chodzi o Turklona. Nasycony eliksir ochrony przed indykami, szansa na drop 15%. No i tutaj bardziej chodzi o to, że jeżeli jest tank, czy na przykład jakiś healer by wam to w nocy healował, no to będzie otrzymywał mniejsze obrażenie od Turklona. Także to jest logiczne. Eliksir szczęścia w polowaniu na indyki, szansa 15%, dzienny limit 5 dziennie, tak samo. Zwiększa szansę na otrzymanie każdego, każdego dropu Turklona o 5% na 5 minut. Przedmiot nie będzie dostępny po zakończeniu wydarzenia, czyli tą potkę najlepiej sobie gulnąć tak w połowie HP bossa. Diamentowy gips, szansa na drop 20%, dzienny limit 6 dziennie. I teraz pytanie, czy to się będzie... Wydaje mi się, że możecie zdobyć 12 gipsów. Macie zwykły bez noża.
I macie 6 z nożem, ale trzeba to sprawdzić, bo no wiecie, jak to jest. Pewne rzeczy trzeba sprawdzić. Turklona można znaleźć w różnych lokacjach, skupmy się. W jesieniowieczni, lśniącej kniei, żałobnicy, niespokojnych brzegach, wiatrochronie, urwiskach monarchy i na wyspach kordelasowych. Czyli żebyście nie szli z przeświadczeniem, że lokacje są te same, co były na Balfazie. Tutaj nam na pewno dochodzi wiatrochron, dochodzą nam urwiska monarchy, dochodzą nam wyspy kordelasowe, dochodzą nam niespokojne brzegi, jesieniowiecznia nam dochodzi, a w Balfazie była na pewno lśniąca knieja, żałobnica, czarna łuska i coś tam chyba jeszcze. A, tkackie mokradła były, także zmieniają się lokacje i to dosyć mocno, bo zostaje tylko lśniąca knieja i żałobnica z Balfazu, także żebyście o tym wiedzieli, gdzie obserwować mniej więcej resp Turklona. Gracz otrzyma wszystkie nagrody, jeśli zabije Turklona 16 razy. Na przykład, gdy gracz zabije Turklona 15 razy i wciąż nie zdobył trofeum Wielkiej Uczty, to otrzyma je po kolejnym zabiciu Turklona. Analogicznie po zabiciu Turklona po raz 15 łupem będą skórki butów, siedzisk i zwierząt. Czyli według mnie jest to fajne, aczkolwiek jest to trochę smutne. Zapytacie dlaczego. Macie tak naprawdę ile? Od którego to było jeszcze raz? Macie tak naprawdę od 15 do 28 listopada. To jest bardzo dużo czasu, tak? Do 28. No to, no o czym my mówimy? I 15 razy zabić Turklona, to wydaje mi się, że to jest 2 godziny gry. 2, 2,5. Jeżeli będzie taki sam resp jak kiedyś. Więc ten event nie jest takim eventem, że faktycznie trzeba coś codziennie robić. Tylko to jest takie pójdź, zabij i masz. No, <laughs> wiem, że jednym to się spodoba, ale przez czas, który jest na zrobienie tego Turklona, mogliby to nawet na przykład wydłużyć do 50 razy. 50 razy zabić tego Turklona. Ja wiem, ja może jestem bardziej wymagający, lubię jak jest ciężej, no ale no, tak to wygląda z mojej strony, że te eventy są tak zrobione. Macie, weźcie i tyle, no nie? No ale no tak też nieraz bywa. <laughs> Dobra. Turklona wystarczy, że zabijecie 16 razy, podobnie jak było z Balfazem. Balfaza zabijaliście 16 razy i mieliście tak naprawdę tyle tych monet, że mogliście sobie kupić wszystko z tego sklepu. Z Turklonem jest podobnie. I teraz, co leci z Turklona? Skórka młota bojowego wielkiego gulgacza. Wiadomo, że każdy by to chciał mieć, żeby po prostu mieć, bo fajnie mieć takie rzeczy. Jedna na wydarzenie, dla kumpla nie wydropicie i to wygląda tak. To jest ta skórka tego, tak jak mówiłem, widelec. Tu macie ją w zbliżeniu. Nóżka Turklona, upieczona, widać, bo tutaj skórka zarumieniona. Na widelcu, wydaje mi się, że z jakiejś kości w sumie może to być nawet, owinięta jakimś płótnem bądź innym jakimś materiałem z dziedziny tkactwo. No i zakończona, wydaje mi się, taką, wygląda tak jakby to było ze srebra, jakoś odlane nogą Turklona. Także dosyć ładny, ładny, powiem wam szczerze, ma taką swój urok, że tak powiem, fajny skinek.
Taki oldschoolowy zresztą też można powiedzieć. Ogromna indycza noga, szansa na dropa 100%, czyli z każdego turklona poleci wam zawsze ta noga. Dzienny limit 5 dziennie, czyli 5 nóg dziennie i poniekąd dlatego warto to farmić, bo z tego robicie pieczonego potwornego indyka, zwiększa poziom kondycji i szczęścia, czyli to jest też do szczęścia, i zdrowie i tak dalej, więc kondycja jest średnia, ale to szczęście jest dosyć spoko. Ja nigdy nie skupiałem się na tym przeliczniku, mam gdzieś te nóżki z tamtego roku, nawet nie zrobiłem jeszcze jedzenia z nich, ale możecie też to potraktować jako trzymanie tego, bo jeżeli zmienią przeliczniki, to może będzie droższa ta noga i można na tym będzie nawet fajnie zarobić po jakimś czasie. Trofeum Wielkiej Uczty i właśnie dlatego macie się skupić w 100% na tym evencie. Jedno na wydarzenie, ja już będę miał dwa, czyli to już jest piękna sprawa. Po ustawieniu go w domu wydłuża czas trwania wszystkich efektów żywności. Nie jestem w stanie powiedzieć na 100%, chyba że będzie to opisane. 25%. 25% jedno trofeum, czyli czas działania, jedzenia i tak dalej. Więc jest to fajne, jeżeli farmicie sobie zioła czy inne rzeczy, czy to górnictwa, zaoszczędzacie dzięki temu jedzenie. <clears throat> To jest akurat screen z 2020 roku, to tak wygląda to trofeum. Czyli ja już na przykład będę miał, prawda, 50% dłużej. Za rok kolejny, za trzeci event, już będę miał 75, tak? Więc to już dosyć, dosyć fajna premia, bo z tego co wiem, no to trofea się skalują i mam nadzieję, że tak samo będzie i z tym. Więc to trofeum jest must have. Nawet dla wszystkich. Jeżeli nawet czegoś tam nie robicie, to używacie innych, bo to musicie pamiętać, że to jest jedzenie do każda żywność, czyli nawet jak jecie jedzenie na inteligencję, na kondycję, to już dłużej trwa, więc warto mieć takie trofeum. 7% szansy, ale tak jak mówię, nie musicie się tym przejmować, bo 16 razy i macie wszystko. <clears throat> Turkles niezadowolony okaz drobiu. To jest przedmiot kosmetyczny do domu. Oczywiście jedno. I Turkles wygląda, już wam mówię, tak. To jest nasz Turkles, to jest <laughs> taki indyk, który sobie siedzi chyba na snopku siana i tam jakieś interakcje. No jeżeli ktoś lubi sobie takie mieć fajne rzeczy w domu, ja też już taki posiadam, będę miał kolejny, postawię sobie do kolejnego domu, będzie fajnie, fajnie takie mieć coś kosmetyczne. No i oczywiście siedzisko z jaja Turklona, szansa na dropa 9%, limit jednotygodniowo. No czyli możecie to <clears throat> wydropić kilka takich jaj, ja mam chyba dwa. No i to jest też takie jajko w takim gnieździe.
Niebieskie tier trzeci, a Turkulon jest który? To już jest chyba czwórka, tak. Czyli on daje trochę więcej punktów. Okej. Siedzisko z jaja, tygodniowo możecie dropnąć jedno, czy tam chyba dwa jaja powinniście być w stanie dropnąć i soczyste udka Turkulona, skórka butów, szansa na dropa 20%, jedno na wydarzenie, czyli ja już tak naprawdę chyba nie będę mógł tego dropnąć, bo ja już taki skin posiadam. To są te buty. Nie podobają mi się ich design. <laughs> Nie wiem kto, no co, widziałem, że ludzie chodzą. Przypominam, to jest tylko skin, on nic nie daje, tylko wygląd. Także jakby ktoś chciał tak wyglądać, no to ma taką możliwość. Tak to wygląda, moi drodzy. Dosyć fajna sprawa. Najbardziej mnie interesuje ten młot, ponieważ no, skinek taki, zwłaszcza oldschoolowy, zawsze się przyda. I trofeum. Mordeczki, musicie mieć to trofeum. Choćbyście mieli się tam przy tym Turkulonie paść, to to trofeum musicie mieć. Z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście. Jeżeli nie, zapraszam do sekcji komentarzy, pytać. Kto pyta, nie błądzi. Ja wam życzę miłego dnia i widzimy się na evencie Turkulon na Bari. Zapraszam do klanu Illusion of Enigma na Bari. Przymierze. Trzymajcie się, na razie, cześć, yo. Indyka, która czeka na zeserowanie. Podczas gdy wielu słyszało legendę i relacje o masywnym ptaku, które śmieje się z ostrzeżeń o jego szaleństwach. Niektórzy wspierający Turtlesa w tej krucjacie, ale inni nie naśmiewają się. O.